Dzień dobry, reprezentuję firmę WOKAS S.A. Jestem dyrektorem do spraw badań i rozwoju. Firma WOKAS działa już od ponad 25 lat na rynku. Nasza firma zajmuje się produkcją podłoży ogrodniczych, okryw torfowych do uprawy pieczarek, także dekorantów. W tym roku na targach Gardenii otrzymaliśmy nagrodę Złoty Medal 2020 za nową, innowacyjną linię podłoży ogrodniczych WOKAS Smart. Innowacja w tych produktach polega na systemie odżywiania, który jest połączeniem odżywiania organicznego, odżywiania mineralnego, nawozów długodziałających oraz zeolitu, co daje nam możliwość odżywiania roślin nawet do 9 miesięcy. Informacje o firmie, także o produktach, o nowych produktach WOKAS Smart, za które dostaliśmy nagrodę, mogą Państwo zobaczyć na naszej stronie internetowej, która też jest w tym roku nową stroną internetową. Adres jest WOKAS SA, także serdecznie zapraszam.